Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Milionerka. Słuchajcie, wiem, że dawno już nie było żadnego odcinka, ale na Wasze prośby postanowiłam nagrać. Będzie to dzisiaj pierwszy odcinek od bardzo, bardzo dawna. Ostatnio jak patrzyłam na odcinkach, to miałam 12 tysięcy, bodajże wbiłam, a teraz mam już ich 15 621, więc myślę, że jest nieźle. Jeżeli chodzi o zadymiarzy, to brakuje mi dwóch, brakuje mi Sandiego i brakuje mi Surge'a, więc był to czas niezmarnowany, dlatego że udało mi się upolować wiele nowych postaci, w tym myślę, że Kiełka i oczywiście Spike'a, którego też wcześniej nie miałam, i Leona mi się udało trafić w ostatnim czasie i mam też Gale'a. Pierwsze zaczniemy od czego, to będzie otwarcie wszystkich nagród w nowym karnecie. Mam ich dokładnie 38 części. Niektóre już otworzyłam, ponieważ potrzebowałam pieniędzy na aktualizację. Resztę otworzymy teraz. Oczywiście dzisiaj gościnnie na moim kanale jest ze mną Mega Król, który także ma swój kanał na YouTubie.
Witajcie!
Możecie do niego wpaść i zasubskrybować i polubić też jego filmiki. Linka znajdziecie w opisie tego odcinka. No dobra, to co, lecimy.
Przedwczoraj wleciał film.
Jest już jeden film, więc możecie wpadać. Ja sobie obiecałam, że nagram całą serię teraz dla Was wszystkich, dlatego że już mam prawie wszystkie postacie. Dzisiaj jeszcze zaraz otworzymy, będę miała przedostatnią postać, czyli Surge'a. Zostanie mi tylko Sandy.
Może ci się uda nawet, serio?
Może mi się uda trafić w dzisiejszym odcinku. Następna seria będzie, każdą postać po kolei będę opisywać, będziemy sprawdzać jej mocne i słabe strony, do jakich planszy się nadaje, jakie techniki, ewentualnie jakie sztuczki można nimi zrobić. Dobra, no to lecimy. Gotowi?
Ja mam serce.
Oczywiście klejnot odbieram. Lecisz skrzynkę?
No mogę.
Naciskaj. Z fioletowej, no 3 to na pewno nic ciekawego nie będzie.
3. Znaczy jak 3 jest, to może być, ale musi być mało końców.
Nie, oczywiście, że nie. Tak, to jest ten problem, ponieważ ja już wiele postaci mam wymaksowanych, brakuje mi tylko pieniędzy na ich ulepszenie, więc dlatego też nie trafia mi się tak dużo już elementów w skrzynce. Dobra, lecimy zwykłą skrzynkę. O, to oczywiście bez szału. Dawaj następną.
2, ale zawsze raz mi z dwójki chyba wyleciało.
Dobra, mega skrzynka. 4. Zobaczcie, 4 rzeczy w mega skrzynce to jest naprawdę słaby wynik.
O, jest!
O, trafił mi się gadżet.
Ja nie to.
O.
A to chyba ten drugi. Tak, to ten drugi.
Spowalniająca toksyna. Wszyscy aktualni zatruci wrogowie są spowolnieni na 2,5 sekundy i są 3 ładunki na mecz. Super.
Ale dostałem 5 z Megaboxa, którego sobie dzisiaj...
Dobra, tu pieniądze. Poczekaj, tu dam Ci dużą skrzynkę otworzyć.
Dobra. To jest duża skrzynka.
O, dobra.
Megabox, no. A nie dużą.
O, w sensie, że wielka.
O, 4 znowu.
Mega.
Co?
Dobra, lecimy zwykłą. Tu trochę przyspieszę. O, wiadomo, już tu mi się nie trafia. A, no i też taka moja uwaga, nie wiem, czy zauważyliście, teraz już klejnoty trafiają się tylko w karnecie, nie wypadają ze skrzyneczek. Może się mylę, może na odcinku wypadną klejnoty, nie ma już klejnotów w skrzynkach.
Nie. Nie ma. Tak.
To jest taka...
To... O, patrzcie, nawet jest napisane. Zdobywaj klejnoty jako nagrody za karnetu zadymiarskiego. Lub kupuj je w sklepie.
No właśnie, to tak, no to jest po to dlatego, że karnet zadymiarski jest.
Sprawdź.
Okej, punkty mocy idą dla. Komu by to dać? Ile? 100 punktów dla... Nagroda wędruje do... Właściwie to tak szczerze to już coraz mniej <laughs> komu mogę dać, ale chyba dam do Gale'a.
A chciałbym się jeszcze pochwalić Leonem na 21 randze i mam do niego Star Powera.
O, to super. Otwieraj następne.
Dobra. Tego?
No.
Dobra. Jakaś bieda od moich skrzynek, które ja otwieram.
Dobra. Okej. Otwieraj. Aha, dobra, to teraz komu dać? No dobra, damy temu, Leonowi. Otwieraj skrzynię. O, 400, dobra.
Ile pieniędzy mieliśmy.
Kaska. O, zbliżam się do Surge'a.
Chcesz mi trochę oddać pieniędzy?
No, mam ich dosyć mało, więc przydadzą mi się na te wszystkie.
No, mi się przydadzą, bo ja mam dwóch, żeby ulepszyć.
O, jest nowa postać, jest Surge.
O, zrób ten serca.
Pochwalcie się w komentarzu, czy macie Surge'a, czy nie.
Dobra, pochwalę się.
Czy go lubicie. <laughs> Pochwalisz się dobrze. Pod tym filmikiem oczywiście piszcie komentarze, czy macie Surge'a, jak się nim gra, czy go lubicie, czy lubicie te jego wzmacnianie mocy. Jestem ciekawa waszych opinii. Dobra, patrzymy co tutaj.
Już masz serce na ulepszeniu.
Dobra, tu nowa odznaka.
Ale ja już ją mam.
Otwieraj. Dobra, dalej tu mam kasę. Nową odznakę.
Ile tego tu jest?
O, znowu mam punkty mocy. No to lecimy do Surge'a.
Daj to serce. Ja bym w sumie dał nawet do Gale'a. Ale okej. Do Gale'a ci trochę dużo leci, co nie?
Tak, coś czuję, że już Gale'a też mogę mieć na kolejnej randze, tylko oczywiście nie mam, no to...
Randze.
Tak, nie randze, tylko <laughs> mocy! Uhu! Dobrze kontroluj to, co mówię. Dobra, punkty mocy i do kogo by tu dać? Do Gale'a właściwie to już zaraz będę miała, do Leona szkoda. No dobra, damy do Surge'a. Nie wiem, kiedy ja ich wszystkich poulepszam, no otwieraj.
Z 38 się zrobiło. O, jeszcze.
I tak to z 38 się zrobiło 0.
Wszystko? Dobra. Mamy wszystkie, o, 2241 punktów mamy. No i tak, oczywiście tu mamy nową postać Surge. Mamy nową, tak, mam już dwie z dwóch. Mamy jeden wzmacniacz, jest obrony. Tutaj kruk otrzymuje tarczę. A drugie mamy, wszyscy są, wybiorę sobie to, wypróbujemy.
Masz, masz.
Dobra, teraz powiem szczerze, że nie wiem, kogo mam ulepszyć. <laughs>
I wpadajcie do naszego klubu,
Tak, słuchajcie, była taka historia w naszym klubie, było ponad 50 osób.
które praktycznie nigdy nie grały.
Teraz jest, zaraz Wam powiem, teraz jest 8, dlatego że jedna osoba, która była jako zastępca dowódcy, pousuwał prawie wszystkich członków, więc jeżeli byliście u nas w klubie, to z powrotem zapraszamy. Teraz dowódcą jestem tylko ja i niestety nikt więcej. A nie, jeszcze tutaj mamy gracz Robert jest jako zastępca, ale spoko, to jest swój ziom. Więc jeżeli byliście w klubie, to zapraszamy, jeżeli nie, to wpadajcie, wbijajcie puchary i lecimy z tym koksem. Dobra, muszę jeszcze tylko sobie teraz poulepszać.
Ja sobie czekam.
Dobra, nie wiem, mogę kogoś bić na 9. rangę i nie wiem, kogo by to zrobić.
Znowu ranga.
Dobra, moc. Dobra, dam Daryla.
Na moc mówisz rangę.
No już, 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 uspokój się, uspokój się, chłopczyku.
Rangę.
Surge'a sobie ulepszę, bo mam dużo ulepszeń, a on jest dosyć tani. Dobra, i teraz mam moc na którą mocy? Ranga pierwsza, moc 6. Współczuję grać ze mną. Lecimy.
Dobra.
Ile on też jest ulepszony i został mi jedna moneta. A dalej mogę go ulepszyć. Okej. Dobra, zobaczymy sobie, czy coś w sklepie mogę ciekawego kupić. Megaboxa za 60, a mam tylko 42.
Kup Star Power do kruka, stać cię.
Bardzo śmieszne. Co brakuje mi. Mogłabym sobie kupić dużą skrzynię, ale to jest nie. O, mogłabym sobie za 20 150 kupić. Nie opłaca się, dobra. No to co? To lecimy sobie, zagramy sobie w 3 gry. Zobaczymy, co tutaj mamy. Ja mam do... Jakie misje masz do wykonania?
3 razy Nani, 6 razy Jean i 3 razy solo.
Dobra, to ja biorę Daryla, bo go sobie ulepszyłam i gramy duo. Co?
Dobra.
W parze, no i zapraszamy, Mega Król.
Wreszcie.
A to takie...
Jeżeli macie ochotę na zagranie ze mną w duo, ja będę wyznaczać na to terminy. Nie zawsze mam ochotę, jak ktoś mnie czasami zaprasza do gry, nie zawsze mam ochotę grać w parze, więc się nie gniewajcie, że nie gram. Będę wpisać w klubie, kiedy będę grać, kiedy mogę grać z wami, więc jeżeli macie ochotę, to oczywiście wbijajcie do klubu i tam będą na bieżąco informacje o grach.
Jak chcecie grać milionerką, to ze mną.
Tak, oczywiście jak nie ze mną, to zawsze Mega Król też czeka na zaproszenie, możecie go zapraszać do znajomych, chętnie was przyjmie i tylko musicie być dobrzy w Brawla. No dobra, lecimy.
Mam 180 znajomych, więc nie wiem, czy tak dużo osób przyjmie.
Lecimy, lecimy, już.
O nie, tylko nie ta mapka.
Dobra. No lecimy ten z koksem. Wiem, że już to mówiłam wielokrotnie, ja na swojego Brawla zawsze jak gram, to gram bez dźwięku i słyszeć te dźwięki jest naprawdę śmiesznie. No, bierzemy go.
Robimy?
Uhuhuhuhu.
Tam? Leczę, leczę.
No dobra.
A w sumie... No!
Weźmy sobie tą skrzyneczkę.
Oczywiście, że ja zostaję. O, no. No i teraz się leczę.
Dobra, bo on będzie nas tutaj... Co? Jak to się stało?
Słaba jesteś.
Co to się wydarzyło? Weź go przyciągnij, go rozwal, bo nie mogę, że się cieszy tak.
Chyba mnie rozwali.
Bardzo mi się podobają te emotikonki. A, uciekaj, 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 bo idzie.
Pomocy! Milion tylko haha.
I teraz go
Dobra, możesz mi dać.
rozwaliłam go i wszystko mi zabrał, nie?
A, myślę.
A gdzie ty jesteś?
To daleko. Tu jest.
Dobra.
Chodź, podleczę się. A jednak nie. Chodź, złapię cię.
Nie, on jednak, Daryl nie jest dobry na tą mapę. Tak stwierdzam. O, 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 o.
O nie. Co?
O, dzięki.
Run.
Wow, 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 po nas.
Biorę na weź serce.
Dobra, wezmę Surge'a. Zobaczymy, jak się Surge'em gra. No ale chciałam sobie zrobić tutaj misję nim, no ale spoko. Chodź, Surge, gdzie jesteś, Surge? Surge, Surge.
Tu jest.
Dobra.
Właśnie, tu jest serce.
Ale możemy zagrać tak sobie razem? Nie, nie możemy.
Nie, tylko tak.
No dobra, to jaką masz...
Szósta moc i pierwsza ranga, to są żarty.
Tak, współczuję wam. A co gramy?
No duo.
A, duo.
Bo ja nie ustawiam.
It's party time! Ja nie, no jest cool. Powiem, że jest na wyczesie.
A z nimi to oni nam szans nie mają. Znaczy z tobą to na pewno.
Yeah.
Biorę.
No, bierzemy wszystko. Jesteśmy nie do pokonania.
Barley na hita. Już.
Dobra. Chodźcie, gdzie jesteście, moje drogie dzieci?
A!
Search jest. Już. No ej, nawet nie zdążyłam się ulepszyć.
Haha, ja sobie zrobię.
Yeah, search. Dobra, jeszcze jedno i mam misję kolejną zaliczoną.
To ja nie.
Be careful!
A twój najdłuższy odcinek to chyba pół godziny.
No, czasami się tak zdarza, że długo coś tam mówię.
Nie, bo chcieliśmy wbić 12 tysięcy.
Put it. Search, yeah.
To patrz, tam jest... Patrz, tam jest podróba.
Mój brat bliźniak.
Nie, to jest podróba.
Chodź, braciszku. To jest mój klon, to jest mój klon.
A to jest mój klon.
O nie, są nasze klony, chcą, atakują klony. On troszeczkę wolno chodzi.
No bo jak jest na pierwszym ulepszeniu, no to chodzi jak śnieg.
No, tak stwierdzam. Dobra, chodźmy tam dalej.
Ja puszczam mojego...
No, puść go, puść go tam, go rozwal.
O, tam Jack jest.
Gdzie?
No w krzakach.
O, w krzakach, faktycznie, ale się zdziwiłam.
No nie, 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 nie żyję. A jednak żyję. O nie.
Dobra, i teraz tak, jak wrzucam ulepszenie, to on też zadaje obrażenia, tak czy nie?
No jak przy kimś.
Przy kimś, czyli muszę poczekać.
I teraz będziesz miała szybsze ładowanie, znaczy szybsze chodzenie.
O, patrz, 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 patrz. Dobra. Czyli on właściwie jest dobry na nagrodę.
To chcesz zagrać?
Ach, nie mam takiej, nie jest tak za daleko.
No bo jak będziesz miała chyba teraz te ulepszenia, to będziesz mógł zagrać.
Jest. Chodź, malutka. Chodź, o, koniec. Uhu. Yeah, twoja drużyna jest na pierwszym miejscu. Pięknie.
No to na jakim? Na trzecim? Dobra.
Search. Dobra, mamy tutaj. Wow, damy sobie wow. Jesteśmy mega.
Też mam tego Gale'a.
Jesteśmy super ekstra. Ja mam takie zestawy.
Super team.
Dam sobie, ale nie mam tutaj searcha, ale dam sobie taki. O, wybuchła mi głowa.
O, kupiłaś te pakiet.
No już dawno je kupiłam. Pakiet odznak.
A to jest nawet fajne.
Be careful, tak.
A chcesz, a wiesz,
O, mam searcha, proszę, jest.
że możesz go...
O, jest nagroda.
A chcesz sobie do tika sobie ustawić tą emotkę? Bo to jest łatwe. Klikasz na te emotki i klikasz specjalne i już masz.
Nieźle. Słuchajcie, w najbliższych też odcinkach będą fakty i mity na temat zdobywania gemsów na różnych stronach, na różnych portalach. Będę sprawdzać, czy to wszystko, która metoda jest na darmowe gemsy. Właściwie
Czyli żadna.
<laughs> tak.
Pomocy! Mortis mnie zabije!
Upgrade.
Mówiłem.
Dzięki, proszę.
Nie kłamię. O, patrzcie, bejtuję, bejtuję trapy.
Jest. Gdzie robimy upgrade?
Ło, haha.
Uhuhuhuhu.
Słabiaki.
O, teraz jak się mnie Dobra, muszę się trochę uleczyć. Chodź, dziewczynko.
Surge ma czwarte ulepszenie, uwaga!
Skąd ty to wiesz?
No bo puściłem pipa.
A.
I też masz czwarte i on już tam, chodźcie, idziemy go w czwórkę, trójkę.
Skąd on się tu wziął?
No bo skoczył stamtąd trójkę. A, mam, a nie. Ja chcę mieć najwięcej gwiazdek.
Jest, nie macie z nami szans, słoneczka.
Haha, mam najwięcej gwiazdek.
Giń, giń.
I ja mogę mieć najwięcej gwiazdek.
Muszę trochę uleczyć, bo nie chcę. Uuu, Jack idzie. A jak teraz sobie zrobię ulepszenie, to jeszcze mam lepsze ulepszenie?
Nie? Najwyżej to sobie zmarnujesz kulkę.
Giń.
No.
Ha, nie ma.
Mam 6 gwiazdek. No nie chcę, bo zakradnę.
Dobra.
A! O nie!
O, żeś im dał.
No to, bo jak ktoś kampi, no to się
No się kampią, bo przegrywają.
Przegrywy śmierdzące.
Uważam, tam są. Yeah.
A! Haha, a nie. Myślałem, że to... No po co używać to ulepszenie?
No bo jeszcze nie wiem, jak ono działa.
<laughs> Poleciałem.
<laughs> Ale nas dogonili, co za mięczaki.
Haha, zabiłem.
Yeah. Hooray, tak.
Nie mogę zabić. Jej.
No dobra, słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was na kolejne serie, które będą na temat poszczególnych brawlerów, na zadymiarzy, a także na fakty i mity dotyczące zdobywania darmowych gemów.
Zadymiarzy.
No i oczywiście jeszcze jedna, nie gemów, tylko gemsów. I jeszcze kolejna rzecz to będzie poprawność językowa w Brawlu. Dobra, to słyszymy się w następnym odcinku i do zobaczenia.
Jeszcze odcinki ze mną.